Czy trudno było zorganizować taki turniej?
Z roku na rok jest coraz trudniej. Generalnie w tamtym roku organizowaliśmy dokładnie ten sam turniej w tym samym miejscu, czyli Klubowy Puchar Polski Futbol.pl Cup. W tym roku musieliśmy sprostać jeszcze poważniejszemu wyzwaniu, ponieważ musieliśmy zorganizować ten turniej jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że się udało.
A ile drużyn z Polski przyjechało?
7. W tamtym roku było 5 drużyn, a ponieważ futbol stołowy jakby dąży do profesjonalizacji i zależy nam na tym, aby jak najwięcej klubów pojawiało się w Polskim Związku Futbolu Stołowego, tak się stało na szczęście, że w tym roku jest właśnie aż 7 drużyn.
Czy trudny był poziom w ogóle, czy był w tym roku?
Był bardzo wyrównany poziom, szczególnie między kilkoma ośrodkami. Mam tutaj na myśli przede wszystkim Wrocławski Klub Futbolu Stołowego oraz Wielkopolską Ligę Piłki Stołowej oraz chociażby jeszcze gospodarzy, czyli Warszawski Klub Futbolu Stołowego. No i nas, skoro zostaliśmy zwycięzcami, no to jednak okazaliśmy się mimo wszystko najlepsi, ale chciałem zauważyć, że niektóre mecze decydowały się rezultatem samych bramek. Na przykład Toruń z Łodzią wygrał tylko i wyłącznie trzema małymi punktami, czyli trzema małymi brameczkami. W dużych pojedynkach, w dużych punktach był remis.
Generalnie przyjechaliśmy tu jako drużyna Torunia, no i cóż, no, mieliśmy strasznie optymalny skład, nie mieliśmy dziur w składzie, no i jakoś się udało drużynowo to dowieść, to zwycięstwo do końca. Wygrywaliśmy z poszczególnymi ośrodkami. No ja strasznie pozytywnie jestem zaskoczony tą nagrodą MVP, no nie wiem, mi się wydaje, że koledzy z Torunia tam lepiej zagrali niektórzy. No było no, strasznie wyrównane mecze, no, decydowały szczegóły, tak jak mówię. No udało się, jestem szczęśliwy.